Od nowego sezonu, nowy trener S P S-u. Kiedy pojawiła się ta propozycja, czy długo się zastanawiałeś i czy ta decyzja była łatwą decyzją do podjęcia? Skąd taka decyzja właśnie, żeby S P S od nowego sezonu poprowadzić?
Nie ukrywam, iż rozmawialiśmy od kilku tygodni. Łatwa decyzja, nigdy łatwej decyzji tak naprawdę się nie, nie podejmuje, zwłaszcza że w lidze przez wiele lat rywalizowaliśmy przeciwko sobie, aczkolwiek taką decyzję wspólnie, można by powiedzieć, z prezesem S P S-u konspol Słupca podjęliśmy, przedstawiliśmy wspólnie, można by powiedzieć, wizję funkcjonowania przez następny sezon klubu. I nie ukrywam, że, że ta wizja mi się spodobała. Lubię wyzwania, także przede mną bardzo pracowity rok i doskonale zdajemy sobie sprawę, w jakim miejscu jest siatkówka w Słupcy. Chcielibyśmy odznaczyć się na mapie Polski i osiągnąć w przyszłym sezonie jak najlepszy wynik.
Jaka jest ta wizja, może powiedzmy, i jakie są główne założenia stawiane przed zespołem, przed trenerem na nadchodzący sezon, jakie cele do osiągnięcia?
Wszyscy, co mnie znają, to kojarzą, można by powiedzieć, mnie z tym, że budujemy zespół, czy budowałem zespół na to, żeby walczyć o jak najwyższe cele. Sportowo chciałbym, żebyśmy byli jak najwyżej. Na chwilę obecną nie chcielibyśmy mówić, gdzie będziemy, czy zakładać z góry, w którym, na którym miejscu skończymy. Musimy zerknąć, poczekać chwilę tak naprawdę na to, żeby zbudować, skompletować skład. Za chwilkę się tym tak naprawdę zaczniemy, czy tak za chwilkę to zaczniemy robić. Będziemy musieli spojrzeć na to, w jaki sposób są budowane składy innych zespołów w lidze, ponieważ nie wiadomo, czy będziemy w grupie w tej, co obecnie na chwilę obecną Słupca była, czy w grupie innej, także tutaj z jakimikolwiek deklaracjami bym się powstrzymał do chwili przejrzenia składów innych zespołów oraz tak naprawdę do chwili, kiedy my swój zespół zbudujemy, jak go zbudujemy, co będziemy mogli z niego wyciągnąć.
Z pewnością ten zespół słupecki znasz doskonale, chociaż wiemy, że on się znacząco zmieni w tym nowym sezonie, takie były już zapowiedzi. Biorąc pod uwagę jednak ten skład, który rywalizował z Tobą w lidze, na jakich pozycjach ten zespół potrzebuje wzmocnień Twoim zdaniem w takim kształcie, w jakim kończył ostatni sezon?
Nie ukrywam, że kilka pozycji tutaj będzie do, do, do poprawy, do zmiany. Na pewno na przyjęciu będziemy chcieli pozyskać tak naprawdę zawodnika lub dwóch, jeśli się uda, którzy, którzy zapewnią troszeczkę lepszą jakość przyjęcia.
To tak naprawdę to, to jest taki główny cel, tak? Chcielibyśmy zabezpieczyć w tym nadchodzącym, zbliżającym się sezonie przyjęcie, ponieważ wiem doskonale tutaj przeciwko meczy, które rozegrywaliśmy przeciwko sobie tak naprawdę, to, to tym przyjęciem Słupca, Słupca przegrywała. Także chcielibyśmy jakość poprawić. Zastanowimy się tak naprawdę za chwilkę jeszcze nad, nad jedną pozycją, ale nie chciałbym na chwilę obecną czegokolwiek zdradzać.
Nie jest wykluczone, że Słupca z Wilkami Wilczyn w nowym sezonie zagra. Jak zostanie wtedy trener przyjęty w Wilczynie? W jakiej atmosferze przebiegło to rozstanie?
Tak naprawdę rozstaliśmy się kilkanaście dni temu, także to też jest, to też jest taka decyzja. Wspólnie z zarządem, wspólnie z prezesem klubu Lux Wilki Wilczyn wypracowaliśmy, można sobie powiedzieć, taki status, że nikt do nikogo pretensji na pewno mieć nie będzie. Wszyscy mnie znają i kojarzą z, z drużyny z Wilczyna, ja stamtąd również się wywodzę, pochodzę, przez wiele lat grałem i tę drużynę prowadziłem, aczkolwiek w pewnym momencie swojego życia, swojej kariery każdy, każdy chce coś zmienić. I akurat nadszedł ten moment, że, że to jest odpowiedni czas. Myślę, że ci, co są blisko mnie, czy mnie znają, czy jak będziemy rozmawiać, to moją decyzję zrozumieją i chyba nikt do nikogo pretensji mieć nie będzie.